Cześć, witam bardzo serdecznie w pierwszym filmiku z To Nie Książką. Yy, mówiłam, że będzie ten filmik, no to postanowiłam go zrobić. Yy, zaznaczyłam sobie zadania, ale yy, niektóre z nich trzeba będzie wykonać na dworze, więc ja zaraz zakładam buty yy, i jakąś bluzę i wychodzimy na dwór. No dobra, jestem już u mnie na dworku. Jest bardzo zimno, założyłam moją kurtkę i moje Air Maxy. Trochę mnie może widać, ale no dobra. Pierwszym zadaniem, które chciałam wykonać, było zadanie ze strony... Widać mnie w ogóle trochę? No dobra, trochę widać. Ze strony dziesiątej i jedenastej. To jest wyzwanie część pierwsza, spraw, aby ta strona była tak duża, jak to możliwe. I część drugą, gdzie jest zupełnie odwrotnie, czyli żeby strona była jak najmniejsza. Zinterpretowałam to w ten sposób, że skoro jestem już na dworze, to będę na największą stronę zbierała jak największe skarby, typu liście, jakąś trawę, znaleziska, wszystkie z mojego ogródka, a na drugiej jak najmniejsze, więc no dobra, zacznę. Oczywiście później wrócę do domu, żeby to wszystko poprzyklejać, bo teraz naprawdę nie wzięłam kleju, <laughs> teraz sobie przypomniałam. I wróci, wróciłem później do domu, żeby to przykleić i pewnie jeszcze znowu wrócimy na dwór, bo powybieram tu dużo różnych y, y, zadań. No to biorę się za zrywanie. Pierwszą, y, pierwszą liściastą rośliną, jaką znalazłam u mnie na dworze, Jezu, kurtka, y, był taki oto krzaczek. Y, dosyć ładnie on pachnie. No to wezmę jednego liścia, spróbuję oderwać. Kurczę. Mam pierwszego dużego liścia. E, zaraz pokażę. Jest pierwszy duży liść. Koteł przybiegł. Ogólnie siedzę tu z kotełami. Dobra, jakoś go tu przyklepiemy. O. No dobra. O nie, zgubiłam zakładkę. Dobra. No to idziemy dalej. No dobra, okazało się, że znajdę się po prostu po drugiej stronie balkonu. I są tu takie małe listki. Mięta, mięta, to jest mięta. Yy, no to dobra, zerwę jednego listka mięty. Dobra. Mam. Teraz znajdę tą stronę i włożę. No to idziemy dalej.
Dobra, wiem, że teraz powinnam dać dużą rzecz, żeby było na zmianę, ale po prostu znalazłam tu takie śliczne, małe, żółte kwiatuszki i musia, muszę je po prostu zerwać. One są prześliczne. No dobra, biorę kwiatki. O Jezu, mrówka po mnie łazi. Ja! Złaź, głupia mrówo. Kwiatuchy wyglądają tak, pewnie ich nie widzicie. Ale dobra, zrywam. Mrówka po, na telefonie. Okej. I teraz do książki, nie książki. Mam już coraz więcej takich fajnych rzeczy. No to dalej. O, śliczny kwiatek. Ale nie wiem, czy on będzie duży, czy mały. Y, ja tam myślę, że on by się zaliczał do dużych. To do... Nie. Za mały, ale też nie aż na tyle mały. Dobra, idziemy dalej. No, ślicznie, kwiatki mamy. Śliczne, żółte kwiatuchy. To właśnie kradnę mojej mamie. To duży. Okej. Okay. Ale to stare. Mrówki mi się tu już zagnieździły. No idziemy dalej. O, te kwiatki się na pewno będą zaliczały do dużych. O Jezus Maria, ile mrówek mi tu łazi. No dobra, no musiała to później wytrzepać. No dobra, to ja tu jeszcze coś poszukam, a później przy przyklejaniu wam pokażę. Za chwilę dodam kolejny filmik. Nie jest nie książki, ale będzie to nowa część. Korzystając z tego, że jestem już przy nagrywaniu, to nie, to nie nagram wam kolejnej części yy, kanałowego info, tylko mówię wam to teraz, więc yy, widzimy się za chwilę. Pa, pa! No to jestem w domu i yy, przed chwilą nagrałam cały ten odcinek. Miałam mały wypadek z telefonem, bo pierwszy raz nim nagrywałam yy, w różnych yy, stronach i okazało się, że yy, jeżeli będę nagrywała bokiem i postawię do przodu, to będę miała jakąś dziwną, spłaszczoną głowę. Wlazłam w tofi. Yy, yy, więc yy, zrobiłam już te wszystkie zadania, które miałam zamiar i bardzo mi jest przykro, że nie mogłam tego zrobić z wami, bo <laughs> miałam świetną zabawę. Ale teraz mogę wam tylko pokazać, co zrobiłam. Po, po przyklejaniu tych kwiatków, tutaj jeszcze ozdobiłam taśmą i poprzyklejałam te nowe kwiatki. Tu była porzecz, tu była porzeczka, a tu czarna porzeczka, która zostawiła dziwny biały ślad. No to następne zadanie.
You're breaking my heart.
Dam, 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 dam. To jest moja uwielbiam. Ja po prostu uwielbiam szukać, tak.
Someday we'll get it right. Someday we'll get it right.
Jeżeli też słyszycie straszny dźwięk ryb, to znaczy, że to sobie rozłożyć. <laughs> To ukochane urządzenie. Już tłumaczę. Tu jest zmysł smaku. Pewnie oglądają to osoby, które już mają nieksiążkę, więc wiedzą, o co chodzi w tym zadaniu. Smak. Wybrałam pole lodowe o smaku tofi. Tutaj był słuch i każdy dobrze wie, że słuchu nie można umieścić na kartce, więc popryskałam tutaj antyperspirantem, który wydawał z siebie dźwięki. Tutaj umieściłam jako dotyk te kryształki soli, a tutaj umieściłam jako węch perfumki o za- zapachu zielonej herbaty, a tutaj jako zmysł wzroku mój lakier do paznokci, który mam teraz, różo-, nie różowy, zielony, o bardzo jaskrawym kolorze. I ostatnie zadanie, które robiłam wtedy, to było zadanie na stronie sto czterdziesta ósma i system z wybieraniem jednego słowa z każdej strony nie książki, żeby stworzyć jedno lub drugie zdanie. I zaczęłam tutaj tworzyć, ale to, to zdanie, ale y, pomyślałam, że jak będę to tworzyła tak długo, to zanudzę Was i y, wybrałam z pięciu pierwszych stron i wysz-, wychodzi mi na razie. To jest tajny wytrzymałościowy iminator i zaraz to powinnam skończyć, ale żegnam się z Wami i żałuję, że był ten wypadek z telefonem. No to y, do następnego odcinka z To Nie Książką. Pa, pa!
This headache's too.